Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, sympatyków sportu polskiego, europejskiego i tego światowego, gdyż znajdujemy się w Płocku na przystani Płockiego Towarzystwa Wioślarskiego, który to klub i Towarzystwo Wioślarskie liczy sobie już 134 lata historii i z dumą może powiedzieć, że wychowanków z tego Towarzystwa Wioślarskiego, będących na Igrzyskach Olimpijskich, było aż 12. Natomiast 7 startowało w barwach narodowych, biało-czerwonych, ale było członkami Towarzystwa Wioślarskiego w Płocku. Wielka sprawa, chluba i duma, Wojtek Jankowski, trener kadry juniorów, dzisiaj z nami. Jeżeli tak zacząłem bardzo wysoko, od takiego wysokiego piedestału, to Wojtek, musimy wspomnieć trochę te 34 lata, z tego powodu, że twój tutaj udział jako zawodnika był bardzo, bardzo, bardzo duży. Tutaj, proszę Państwa, siedzi medal Igrzysk Olimpijskich z Barcelony. Wracając do tego, piękne to były czasy, ty jako zawodnik.
No, ja jako zawodnik, ale ja sam się wpisałem w historię Płockiego Towarzystwa Wioślarskiego. Jak już zacząłeś podawać, ilu wychowanków startowało, ilu olimpijczyków z Płocka startowało na igrzyskach. Także dochodzimy do tego, ile czasu ja reprezentowałem barwy Płockiego Towarzystwa Wioślarskiego. Pamiętam, że numeru legitymacji nie pamiętam, ale pamiętam, że 3 października 1978 roku zostałem przyjęty w poczet członków
Płockiego
Towarzystwa Wioślarskiego. I historia tak się toczy, że z jednej strony sam byłem wychowywany jako zawodnik, a teraz jestem po drugiej stronie jako wychowawca i sympatia jest, no, ciągle wracam i myślami, ile czasu tu spędziłem, co osiągnąłem i dlatego między innymi to zgrupowanie tych adeptów kadry juniorów przed Mistrzostwami Europy może w dalszym okresie czasu pozwolą wyjechać na Mistrzostwa Świata Juniorów. Może przypomną się lata 1999, kiedy zdobyliśmy Mistrzostwo Świata Juniorów też na tej koronnej konkurencji na ósemce. Jeszcze widać, że zielony kolor dominuje. Zawodnicy jeszcze na tej <laughs> samej łódce pływają, także liczą, że coś w niej jest i coś jakiegoś dobrego będą chcieli z tej łódki wyciągnąć.
To jest dzisiaj łódka tylko i wyłącznie do treningu.
No niestety, no jest do treningu, ale jest i startowa. No, mieliśmy obiecane przez pana prezydenta miasta, że będziemy, jubilat otrzyma środki na zakup lub w prezencie dostanie ósemkę. Niestety czekamy, ale myślę, że się nie doczekamy, bo wiemy, że miasto się boryka z wielkimi problemami.
Czekamy, czekamy.
No a jubilat jak jubilat, no, lubi prezenty. <laughs>
Dziś w Płocku jest obóz szkoleniowy kadry biało-czerwonej, kadry narodowej, którą prowadzi Wojtek Jankowski, juniorów.
Tak, no, swoje lata, 16 lat seniorskiej pracy, współpracy z zawodnikami w szkoleniu seniorskiej ósemki, 2 lata przygody z juniorską, także to już jest 18 lat pracy,
Przygody z medalem, przepraszam, bo to jest ważne.
przygody z medalem, ale no, mam duże doświadczenie w prowadzeniu ósemki, dlatego zostałem wytypowany do tego, żeby no jednak odnowić tą myśl szkoleniową, żeby przekazać młodzieży, żeby wiedzieli, że jednak nie są jeszcze najlepsi, że duża praca jest przed nimi i no, żeby uwierzyli w sens pracy.
Ale Wojtek, kadra narodowa dawno tutaj już nie gościła. Dlaczego ty zdecydowałeś się na Płock? Z tego powodu, że przecież masz wiele fajnych ośrodków do dyspozycji. A my tutaj w blasku pięknie zachodzącego słońca, zobacz, ta ósemka ładnie wygląda twoja. Rozmawiamy dzisiaj właśnie z trenerem kadry narodowej, z Wojtkiem Jankowskim. Dlaczego Płock?
Dlaczego Płock? No z jednej strony no, sentyment to pierwsze. Przystań mamy użyczoną od pana prezesa Jacka Karolaka. Za darmo możemy korzystać nieodpłatnie z łódki, z wioseł. Także wiele takich rzeczy stało po naszej stronie, żeby zorganizować to zgrupowanie tu w Płocku.
Czyli po części szukasz oszczędności też, jeżeli mówimy.
Nie tyle oszczędności, co myślą wybiegam troszeczkę do przodu, że brakuje wspólnego treningu, wspólnego wiosłowania, ujednolicenia techniki wiosłowania na takiej specyficznej łodzi. I to była taka moja myśl, którą wystąpiłem do dyrektora sportowego, do trenera kadry Artura Jankowiaka, żeby wyraził zgodę na taką akcję. No i w dużej części podziękowania dla trenerów klubowych, tych chłopaków, że zgodzili się oddać w moje ręce, że poświęcili czas, bo jednak teraz jest końcowy etap szkolny.
W tej kadrowej biało-czerwonej ósemce mamy kilku płocczan i to jest bardzo optymistyczny, szanowni państwo, dla kibiców płockiego wioślarstwa. Bardzo i mam nadzieję w przyszłości polskiego wioślarstwa. Bardzo optymistyczny akcent. Tego już dawno nie było.
Tak, my mamy 4 zawodników Szkoły Mistrzostwa Sportowego i Płockiego Towarzystwa Wioślarskiego w gronie tych członków ósemki kadry juniorów, 2 zawodników AZS UMK Energa Toruń. Wymieniam tak, jak mają przynależność klubową. Jeden zawodnik jest z MOS Warszawa i jeden zawodnik jest z RTW Bydgoszcz. Także jest zlepek 4-5 klubów, które, jak już wcześniej wspominałem, wyraziły chęć, zgodę na to, żeby zawodnicy uczestniczyli w tym, bo też widzą jakiś potencjał w tych zawodnikach.
Wojtek, ja się bardzo cieszę, że królowa rzek Wisła i to właśnie tu blisko pięknej płockiej skarpy ma obóz szkoleniowo-sportowy naszej nadziei jakby olimpijskiej, bo barw biało-czerwonych. Oni tu pięknie wyglądają. Akurat ten cudowny most, ten zachód słońca. Wojtek, chciałbym jeszcze jakiś program tu zrobić, bo otoczenie jest naprawdę piękne. Powiedz, że tu jeszcze będziesz, że z nimi wrócisz, bo twój cel, którym przygotowujesz się teraz z młodzieżą, są Mistrzostwa Europy.
Chcemy bardzo dobrze wypaść, ale jak wcześniej wspominałem się o tej naszej pięknej rzece Wiśle, no piękna rzeczywiście, ale nie wszyscy dostrzegają, jakie są przeciwności natury dla wioślarstwa, nie tylko dla wioślarstwa, i dla całej żeglugi.
Dla wioślarstwa.
Zanurzenie łodzi jest minimalne, motorówka ma troszeczkę mniejsze, ale trzeba bardzo uważać, takie są płycizny, że w niektórych miejscach nie można
Za twoich czasów Wisła była wyższa, było więcej i była głębsza?
Ale wioślarstwo jest takim sportem, gdzie się płynie tyłem do przodu. Jako zawodnik nie obserwowało się tego, co widzi trener z motorówki. Ja teraz dopiero właśnie zobaczyłem, jak wyglądają tumy, jak wygląda rafineria w tle, jak
To daleko płyniecie.
nowy most, ale to wszystko jest do obejrzenia. Pewnego dnia był wiatr północny, także dawno nie poczułem tego zapachu petrochemii. Kazałem zawodnikom wziąć głębszy oddech,
Zapamiętali.
żeby zapamiętali, co jest specyficzne dla płockiego.
Nie, ale skoro tu jesteś, to tak naprawdę to fajne warunki masz tutaj, bo przecież o nie tak naprawdę też między innymi chodzi.
Oczywiście, no, tak jak wcześniej wspominałem, mamy bardzo dobre warunki, dobrą opiekę tu na miejscu. Mamy hotel, mamy wyżywienie, 50 metrów do rzeki, obiekty o dowolnych godzinach, także nie wchodzimy sobie w paradę z zawodnikami i towarzystwa.
Estetyczne, można powiedzieć.
Tak, i no, Podejrzewam, że zawodnicy też są zadowoleni i jeżeli padnie następna możliwość zorganizowania zgrupowania.
Cel na Mistrzostwa Europy. Chciałbyś się dobrze pokazać?
Każdy sobie stawia cel najwyższy, zdobyć medal i to najlepiej jest złoty, czy to są zwykłe Mistrzostwa Polski, czy Mistrzostwa Europy, świata, czy Igrzyska. Dla mnie też takim malutkim wyzwaniem będzie zdobycie medalu na Mistrzostwach Europy, ale myślę, że jeżeli dobrze przepracujemy ten okres, to też możemy być zadowoleni z Mistrzostw Świata Juniorów, które będą pod koniec sierpnia w Rotterdamie.
Znasz ten tor?
Nie, nigdy tam nie startowałem, nigdy nie byłem, ale w Holandii nasza ósemka zdobyła brązowy medal, także może Holandia będzie szczęśliwym krajem.
Paru rzeczy nikt ci już w życiu nie odbierze. To, że masz fajne tytuły, o których za chwilę powiemy, ale zacznijmy od tego fajnego, przemiłego pucharku, jeżeli możemy powiedzieć statuetki, barwy biało-czerwone, a tutaj Wojtek Jankowski, trener roku 2011. Było ci miło? Było ci miło? A kto to wybierał? To wybierała grono trenerów?
Grono trenerów plus kapituła, także bardzo się z tego cieszyłem, ale no, wybrałem takie dwa specyficzne powiedzmy elementy dekoracyjne do dzisiejszej naszej rozmowy, tak żebyśmy wiedzieli wszyscy, że akurat <laughs> rozmawiamy z byłym wioślarzem, że o wioślarstwie będziemy rozmawiać, ale no, wszystko cieszy, to co zostaje, no tak jak już wcześniej wspomniałeś, że nikt mi tego nie zabierze, no oczywiście, no to są moje przeżycia, mój pot wylany i tu na przystani, i na wodzie podczas treningu i no, czasami były łzy radości, ale to jest wszystko w
Były. Takiego pana w takim stroju już tutaj nie zobaczymy, ale to jest strój wioślarski. To jest wioślarz, to jest pierwszy wioślarz, 135 lat, to jest coś wspaniałego.
Tak, no chętnie byśmy do takich strojów wrócili, bo to jest pamiątka z Warszawskiego Towarzystwa Wioślarskiego.
Pierwszy najstarszy klub, a my jesteśmy drugim w Polsce najstarszym klubem, Płockie Towarzystwo Wioślarskie.
No, można by było zacząć najpierw od wspólnych marynarek, od herbów, naszywek na marynarki, tak żeby identyfikować się z towarzystwem, ale to myślę, że chętnie weźmiesz w tym udział. Pamiętasz swój chrzest tu na przystani?
Bardzo chętnie. Oczywiście. <laughs> Pamiętam. Pamiętam, to było wtedy rok 92. Wojtek wracał z Barcelony z medalem Igrzysk Olimpijskich. Historia tego medalu zostawmy, opowiemy kiedy indziej. Przeznaczyłeś to na charytatywny cel dla małego dzieciaczka, ale to zostawmy ten temat, bo nie wszystko naraz.
Tu i teraz Wojtek, flaga olimpijska. Bardzo się cieszę, że ona czasami tak jest, bo jest Płocki Klub Olimpijczyka, do którego zapraszamy, zachęcamy. Przychodźcie, zapisujcie się, niekoniecznie byli, jeżeli nie byliście zawodnikami, trenerami, nie o to chodzi. Chodzi o to, że jesteście sympatykami idei olimpijskiej, sympatykami sportu, sympatykami niekoniecznie wioślarstwa, bo Płocki Klub Olimpijczyka przygarnie do siebie wszystkich, którzy kochają naprawdę dobry, fajny sport i chcieliby pomóc.
Chwyt trwa jazdą. Tak jak mówiłem, prosty ruch wyprowadzający do ręczną. Chwytem. Ten sam poziom do ręcznej na wejściu.
Proszę Państwa, wschodzące gwiazdy światowego sportu, kadra polskich juniorów, kadra biało-czerwona. Bardzo bym chciał, żeby się przedstawili. Może któreś nazwisko trafi do Złotej Księgi Medalistów Igrzysk Olimpijskich. Któreś. Nikt nie protestuje, ale bym chciał, żeby cała ósemka wraz ze Szlakowym.
Witam, jestem Jakub Opasiński, jestem z PTW Płock.
I powiedz najczęściej, jakie komendy do nich dyktujesz przez ten megafon. Może weź nam zademonstruj, bo nie wszyscy o tym wiedzą, jak to, na czym to polega. Oczywiście, że włączyć i najczęściej jak do nich, bo oni są bardzo wysocy, ty jesteś bardzo niski i nie boisz się ich.
Nie.
No to więc od razu powiedz jak najczęściej, do przodu czy...
Razem, całość, poziom. Nie ocierać, nie zadzierać.
A jak już jest finisz?
Finiszujemy, czasami walę w burty.
Aha, czasami w burty, to znaczy w jakim sensie? W tempo. Dobrze. Dziękujemy Ci bardzo, Piona. Trzymaj się. Kapitanem ósemki, bo to jest sport zespołowy, jest kolega, który siedzi tutaj, tak zwany szlakowy. Musisz się przedstawić.
Krause Karol, AZS Toruń.
A słuchaj, jak się dowodzi tą grupą zawodników? Czy zawsze jesteś z nich i z siebie zadowolony?
Tak, zawsze dając siebie 100%, na każdych zawodach, na każdym treningu, cały czas do przodu. I
Ty to jesteś dumny, że szlakujesz takim chłopakom.
tak, dokładnie, mocna ekipa, dają radę chłopacy.
Jakub Aleksandrowicz, KTW Kalisz.
Kalisz przyjechał do Płocka, kadra ósemki. Szlakowy mówi, że z was zadowolony. Zgraliście się? U was jest fajna atmosfera w osadzie?
Tak, jesteśmy bardzo zgrani i zawsze jak idziemy gdzieś, to wszystko robimy razem i nigdy nie zostawiamy nikogo.
Piona, dzięki.
Gasiul Dominik, RTW Lotto Bydgostia.
Twoje marzenia sportowe są takie w ogóle?
Igrzyska Olimpijskie i pierwszy medal z jakichś międzynarodowych zawodów.
Wiedziałem, że to powiesz. Dzięki serdeczne, trzymaj się.
Ja nazywam się Jakub Robaszkiewicz i wiosłuję w klubie AZS UMK SMS Energa Toruń.
Twoje plany, jeżeli mówimy o twoich sportowych marzeniach, to drugie pytanie. Ciekawe, czy będą takie same jak twoje kolegi.
Tak.
Czyli jesteście zgodni co do planów.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego, tak trzymać.
Ja nazywam się Bartek Onarski, trenuję w PTW Płock
I od kiedy uprawiasz wioślarstwo?
od 4 lat.
Czyli po 4 latach, jak się dobrze pracuje, jak dobrze wykonuje obowiązki i polecenia trenerów, można trafić do kadry narodowej?
Myślę, że tak, jeśli się tylko stara i ciężko trenuje.
Wszystkiego dobrego, trzymaj się. Sprawiaj sobie radość i innym również też i życzę ci, nie tylko tobie, całej ósemce, wielkich, wymarzonych sukcesów.
Nazywam się Mateusz Cywiński i trenuję w PTW Płock.
Od ilu lat?
Od 4.
4 lata z pełnym sukcesem. Orzełek na piersi, duma.
Oczywiście.
Chcę ci powiedzieć, że rozmawiałem z twoim dziadkiem, który tam obserwował wasz trening, jest z siebie zadowolony i powiedziałbym nawet, że dumny. Fajnie tak sprawiać radość innym, oglądającym ciebie. Sobie radość i innym, że wszystko dobrze wychodzi na łodzi.
Oczywiście.
No to w takim razie pozdrawiamy dziadka.
Nazywam się Michał Sobiecki, trenuję w PTW Płock od 4 lat.
A dlaczego dla przyjaciół jesteś dziadek?
Na tyle wyglądam.
<laughs> Oni się śmieją, bo tak naprawdę to każdy ma jakąś ksywę, co?
Naprawdę, każdy.
Tak, dokładnie. A powiedz, jak wy się nazywacie?
Są różne pseudonimy.
Mistrzostwa Europy przed wami. Poważne pytanie, poważna odpowiedź. Jakie są cele i plany trenera? Mówił już wam o tym?
Nie, jeszcze nie rozmawialiśmy na ten temat, ale w najbliższym czasie na pewno to będzie poruszone.
A jak myślisz, jaki będzie cel?
Medal.
Wszystkiego dobrego.
Nazywam się Jarosław Kurpiewski, trenuję w MKS Dwójka Warszawa od 2,5 roku.
I co, od 2,5 roku już w kadra Polski? Czyli jesteś dobry.
No nie wiem, najwidoczniej.
Słuchaj, wioślarstwo i tylko wioślarstwo? Zapytam ciebie, czy nie mógłbyś uprawiać innego sportu? Czy po 2,5 latach nie znudziło ci się to w jakimś tam sensie?
Nie no,
No oczywiście żartuję.
myślę, że robię to, bo to lubię.
Tylko lubisz, czy już zakochałeś się w wioślarstwie?
Zakochałem się.
Wszystkiego dobrego, powodzenia na Mistrzostwach Europy. Proszę Państwa, kadra młodzieży, kadra Polski, kadra juniorów w wioślarstwie przed nami. A wschodzące gwiazdy polskiego i światowego sportu chciałbym, bardzo im tego życzę. Ta młodzież naprawdę solidnie pracuje i mam nadzieję, że ten materiał za 4 lata, a powtórzę, w nadziei, że będą to między innymi wielkie, fajne, sportowe Osobowości na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich. A teraz kończą trening i będzie bardzo fajna rzecz, którą nie każdy może obejrzeć z bliska, a my to zobaczymy z bliska. Jak ósemka wyciąga razem, to jak w balecie. To jest zgrana sprawa. Wyciągnie całą łódź, ósemkę wioślarską z wody i poprowadzą ją do hangarów. Uwaga, śledźmy to, bo to bardzo ładnie wygląda.
Uwaga, góra proste. Hop.